Siema widzowie, kolejny odcinek z grania tsb z duelem.
Siema, będziemy sobie tutaj znowu wbijać.
150 rangę będziemy dzisiaj wbijać, bo trochę za odcinkiem sobie pograliśmy i trochę wbiliśmy.
No, mam nadzieję, że wbijemy. Ja sobie. No,
Ale możemy tutaj dostać 5 punktów.
no tak.
Awk, awk.
No tak, tutaj będzie 5 punktów.
Tak, bo tutaj awk jest.
Dobra, dawaj, korzystamy z awka, korzystamy, Burczy, korzystamy, nie ma respektu.
Korzystaj. Korzystaj. <laughs> Welcome! Welcome! Let's no brawo. Dawaj.
Leci, leci.
Dobra, bierz tego. Ale chłopie zaraz będzie robione.
Uważaj. Ale chłopie, ale dostał w powietrzu.
No ale bratek co zabiera killes.
Dobra, dead. Dobra, nie, to jest free, to jest free.
To jest free winek, widzowie.
Bierz go, ja tego awka idę bić, czy nie?
No bo no jak chcesz.
Czy bijemy tego, a awka na końcu? Dobra, tego lepiej. Bo awk to wiesz, to on jest awk. Wiesz, o co chodzi.
No wiem. No brawo, ale mocny jest.
No dobra. O, no nie. Dobra.
Wpieprzą się w niego. Trójka.
Dobra.
Info. Daj. Czekaj, info mu zrobię? Walnę go.
No dostałem tym. Dobra.
Dobrze. No on jest martwy.
Teraz awka już. No już GG.
No on nie, jeszcze nie jest martwy, bo go nie zabiłem jeszcze.
A, no dobra, no to na luzie.
No to czekaj, to ja lawkę sobie zabiję.
I tak go zabijemy. Zabijemy go na luzie i tak. Dead chat.
A, ulcik, żeby szybciej, szybciej, szybciej ulcik. Daj, zabij go, żeby tego. Żeby on sobie nie naładował nic.
No zabiłem tego awka już prawie. Dobra.
Ja zabiłem lawka. No dawaj, leć go. Tego masę.
On ma ten? Masza ma tego? Dasha?
Nie wiem. No ale ta masza to nie wiem, co on masza. On nie maszuje.
Chłopie, Masza myśli, że ona coś ugra, nie?
No masza, masza kakasza.
Dobra, gdzie jest Masza i niedźwiedź?
Tam jest masza.
No nie! Masza i niedźwiedź, dobra.
No giat niedźwiedź. Weź pod bądź. Bo nie wiadomo, gdzie wyleci. Nie wiadomo.
Pa.
Mam trzy dziurki.
To nie.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Pa, jaką emotkę w ogóle dostałem.
Nice.
No, widzę, jaki flex.
Taki pomidorek dostałem fajny.
Amir pomaga na klacie jak coś. Bardzo pomaga. Bardzo pomocny ziomek.
Dobra. Free 5 punktów, nie?
No.
Free to było.
Mam nadzieję, że jeszcze te...
Jakbyśmy jeszcze raz ich dostali, ty. Jeszcze raz, ale wiesz, że jest szansa.
O nie! Ale nie, już przestał się, już zaczął się ruszać.
No nie, szansa na szympansa, no.
Może, że go strollował.
No.
Dobra.
Aha. A. Teraz może być ciężej, bo teraz on się rusza.
O. Dobra, nie, nie, ja nie gram w Metal Batem.
No, ja też nie gram. No co? Bo to ciężkie te one shot combo. I tego inf combo jest na nim. To jest takie. Może ci się uda.
Zagram Marshallem.
No, ja mainuję na razie Sonika.
Też będzie 5 punktów.
Tak, jeżeli nie będzie, bo ogólnie to chodzi tak, że jeżeli ma chłop 40 punktów mniej, to wtedy tego, dostajesz jeden.
Dobra. Ja biorę tego Gojo.
No, ten masz.
Bo nie, nie mam dasha, nie mam dasha, nie mam dasha.
Ten masz tak spami. To daj go.
On też gra Marshallem, ten mój.
Dobra, wezmę go. Aha, no to fajne hitboxy.
No ale włócz, dobra, mam.
Dawaj, bo on dopóki on się nie wpieprza w nas.
No nie.
No co jest?
Dobra, ale i tak jest git. Pomóc ci wziąć go? Weź tego Smirka, on jest słaby. Smirk jest słaby. Ja biorę tego cyborga. Ale on gra tak pasywnie, no nie mogę, Masza, chłopie.
No pasywniak, ja nie mam dasha, jestem martwy ogólnie, GG.
Dobra, nie. Masza, chłopie. No nie.
Napiszę spam, żeby wyszłem na hipokrytę.
Nie, ja uciekam, ja uciekam.
Dobra, to pamiętasz. On używa Eternal Seala, no to brawo.
No on gra tak pasywnie, no nie mogę z nim.
Pasywniak.
Dobra, daj go. Daj go już.
Przeciętniak.
Dobra, dead.
Welcome, ba! No aha.
O, brawo. Welcome.
Ale Jezus, on robi coś takiego, że on wala się do góry. Infa?
Nie, bo tamten już idzie. Uważaj, bo on tak pasywnie gra.
Dobra, mam go. Mango, mango.
No mango. Ten Smir.
No ale Jezus, no jaką ma lagi, że on. Ej, bo ja dedam. On też zedł. Dawaj szybko, bierz go, bierz go szybko, bo ja nie mam życia.
Nice.
Nie mam.
Wierzgaj. <laughs> No nie.
Ale ja muszę mieć ulta, ja muszę mieć ulta.
Wierzgaj. Dobra, ja biorę tego Masza.
Dobra. Ten twój miał. Dobra. Zaraz ulta.
On ma jedno życie, on już nie ma. On jak zginie, to już nie żyje.
A ja też, ja mam ulta zaraz, musisz mi pomóc, bo on mi, jak on we mnie wjedzie, to ja jestem martwy.
Lecę, lecę, lecę. Ja zaraz też mam ulta.
Dobra, tylko żeby ten masz nie miał ulta i musi dobrze wlecieć.
Dobra.
Tylko on tak pasywnie gra, że ja go nie podjadę.
Dobra, mam ulta. Maszę musimy.
Dostałem. No pasywniak.
Pasywniak. Dobra, uważaj na tego maszę.
Dobrze.
Na tego maszę 2 v 1 sobie damy radę. Musisz go utrzymywać na low. Na low HP.
Dobra. Dostał ode mnie kilka.
Dead. Perm dead. Okej, widzowie, tutaj.
Dobra, dobra, ja mam ulta zaraz.
Daj infa, daj infa, infa!
Dobra.
Dla upokorzenia.
Nie, ja ulta odpalam.
Upokorzenie trzeba.
Dobra, ja czwórkę odpalę, wiesz?
Gdzie on jest? Tam.
Gdzie on jest?
U góry, tutaj.
Dobra.
Dobrze! Oj. No i łatwo chyba, nie?
No tak jest fajny, fajna animacja.
Free. Mhm. No.
Dobra, S, S, pomp,
Jeżeli jeszcze raz ich trafimy, to kończymy odcinek.
<laughs>
<laughs> Krótki odcinek będzie. Your mom dead <laughs> napisał.
A, napisał?
Ta.
A nie ma już, nie, są. A który napisał?
O, jeden punkt niestety. Ten masz chyba.
Kurde. Który napisał, Smirk czy ten drugi?
Smirk? Nie wiem, chyba masz.
Masza?
No, masz taka kasza.
Gdzie jest Masza? Masza wyszła, chłopie. Masza rage quit.
Ale jeden punkcik niestety.
Dobra. Dobra, burczy. Grosz do grosza, aż będzie kokosza.
Bije cię. Co z tym zrobisz? Co z tym zrobisz, że cię bije? Ja się będę śmiał.
Dobra, zamienił stryjek siekierkę na kij.
No dobra, sobie jest strych. Pa! Muda, muda, muda!
No czekaj, ja też mogę ciebie bić.
<laughs>
Ja też mogę ciebie bić.
No dobra, a patrz na to. Do patera. No, o, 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 no. No, no. O, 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 nie było, o, S. No serio, nikt, absolutnie.
Dobra, no. Dobra, weź, wyłącz Absolute Rank.
Ja to zaraz kończ. No włączyłem już. Się nie da. O.
O. Ale ile oni mają? This.
Dis 109, 109.
Nie, to jest 109. Wszystko zależy od tego drugiego.
Zależy jaki ile drugi. Dobra, żartowałem.
No dobra. <laughs>
Ja bym trochę sobie pospamił.
Ja biorę tego Aliego, żeby wiesz.
<laughs> No, ja bym sobie pospamił.
Chyba że kurczę, jest jeszcze opcja.
Nie wiem, co on zrobił, bo... No i...
Dobra, zamienił stryjek siekierkę na kijek.
Nie no... Widzowie, jak znowu będzie... Jak dostaniemy jeden punkt, to po prostu wam to timelapsuję, bo to będzie nudne. Za nudne. Chociaż 145 ranga, jeżeli nikt...
No trash noobs. Jak on nawet nie umie kombo zrobić.
No, dobra, widzowie!
Nawet ani razu mnie nie hitnął, ja go zone-shotowałem.
Dobra, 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 czekaj. Dobra, widzowie, śmieszna sytuacja wynikła, bo podczas meczu zrobiliśmy chłopowi infa i chłop się wkurzył. S. Więc trochę no.
Trochę skill issue.
<laughs> Trochę angry issue, jak jest skill.
<laughs>
Że za tych, którymi domierzymy 5, to po prostu kończymy odcinek. I tamtą gierkę dogramy. Dobra. Kolejny timelapse był zagrany. Niestety takich nutką nam dobrało.
Dobra, niech nam dobierze kogoś godnego.
Ogólnie, jeżeli teraz nie będzie jakiegoś dobrego, to po prostu nie chcę wam robić kolejnego timelapsa, ale po prostu w kolejnej gierce, jak będę mieć 145, to po prostu ten.
Godnego.
O, Just Me, Just Banana. To są
Nuby.
nuby.
60.
No, więc jeżeli nie dostaniemy piątki teraz, to po prostu no to brawo. No i teraz się nam dobrać jakiegoś dobrego.
O, jakiś Neko fanboy. No nie. No nie, ale to weź, wyjdź, bo nie ma nikogo, co ma taką rangę jak my.
No nie.
Nie ma nikogo, no weź, wyjdź.
O, to zagramy 5 gierek. Dobra, niech ci będzie, chodź.
No okej.
Zrobimy parę timelapsów jeszcze. Kolejna runda, jak tam dobierze jakiegoś słabego, to będzie timelapse.
To znaczy jest jakiś, co ma 105, ale nic poza tym, nie?
Boki.
Boki.
Merem na duelach. <laughs> Okej, no to szybkie. Pu, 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 pu. Tak szczerze, wiesz, co byłoby śmieszniejsze?
Filmy z tej Gojola.
Wiesz, że ja miałem ulta? Dobra, ty się teamujesz na duel.
Jeszcze. Patrz na te włosy, co to jest za gówno.
Jest ogólnie, no.
Więc ogólnie zupek.
Zupek chrupek.
Chlupy z dupy.
No dobra, chrupek. Tata chrupka.
Kiedy ktoś cię zapyta, co ostatnio miałeś w buzi?
<laughs> Mów tata chrupka.
To ta chrupka.
<laughs> Ci, którzy wiedzą.
<laughs> Ci którzy wiedzą.
Włączam sobie rank based.
O, jakiś Egir to jest, czy tam, nie wiem, fanboy, cokolwiek. Tak, jakiś Egir jest. Ile ona ma? A już nie ma jej. Z dupy. Dupy z dupy. O, kurde.
No nie, jakaś Joshuna. Co to za egr?
Woszula.
Co to za egr?
Woszula Undertale.
Ty widzisz tego Joshua? Dobra. Co to za Arab?
O, Egir.
Arabik, dobra.
Arab.
Dobra, widzowie, jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo blisko wbicia.
Arab. Ej, Gojo. Męska Gojo.
<laughs> Męska Gojo.
Męska Gojo.
No co ty gadasz? A Gojo nie jest.
Liliputek.
No Liliput.
Ale chłopie, jutro tak mam dobrze. Nie mam niemieckiego i mam do 13:30 zamiast do 15:20, bo jest rada pedagogiczna.
No to super.
No i
Dać razy 5 dam. Dobra. Dobra, widzowie, teraz ostatnia gierka nie będzie timelapsowana.
ostatnia gra do 150.
Do 150 dla mnie.
Trochę zajęło, bo dostawaliśmy po jeden od wszystkich, bo takie nuby tu grałem, ale
No, trochę. Znaczy na początku 5, na początku 2 razy 5.
szło, powiem wam.
Na początku dwa piątki. Gdyby nie te dwie piątki na początku, to.
Aż, no.
No, to by szło jak po grudzie, ale tak to szło tak w miarę sprawnie.
<laughs> Jak pies z nosa. Jak ketchup z nosa. Dobra.
Dobra.
Nie ma co ryzykować, Sadek.
Biorę, nie wiem. Nie, nie ryzykuj. Deadly Ninja bierz, ja biorę Marshalla, to nawet.
Dobra, daj trzy hity na spokojnie.
Dobra.
No i Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Zrób trzy hity, prądasz.
Dobra, nie, nie, to i tak były trzy hity. Dobra, hit za hit.
Ja biorę tego <laughs> rudzielca.
Uwaga, bo biegnie do ciebie.
A, coś już.
O Jezus, no on tak ranuje. Dobra, mam go.
On jest trochę debilem, trochę jest mądry jednak. Nie wiem, czy ma dasha, no ale ten, no bym go zabił. Maloła, weź go.
Mój też,
Oni we dwóch mają loła, no lecę, lecę.
mój tak ranuje, mój jest takim warzywniaczkiem.
Dead, mój dead, dead jest, dead jest. Bakłażanek.
Dobra, mu pomógł, ten pomógł nawet. Dobra.
No tak.
On wiesz, on wiem, czemu on tak robi.
Daj mi go.
On będzie mieć prędzej ulta ode mnie raczej.
Dobra, nie, ja biorę tego Gyatsumaku. No ale nie mogę z tym. Z nim. Dobrze. Biorę tego Daddy. To się nie da z tym Tatsumaki.
Dobra. Tatsumaki nie ma dasha. O, ja mam ulta. Używam.
A nie ma.
Safe, safe trzeba grać.
Ta, to jest bezpieczne.
Uważaj. Ja tego Deadly Ninja, bo ten Deadly Ninja jest większym zagrożeniem.
No ten Gyatsumaku.
Ten Deadly Ninja jest większym zagrożeniem, tak.
No nie. Burczy.
A ty jesteś perma?
Ja ginę. Ja uciekam.
No brawo, no!
Ta na perma jestem. Na perma.
No i jestem w dupie. Dead.
Na perma one są. Są.
On chciał tego zyskać immunity, ale coś mu nie wyszło. Jeżeli teraz nic nie spieprzy, to pewnie go zabiję na tym ulcie.
Zrób niewidzialność.
Nie, nie ma co. Dobra.
Dobra, GG. Nice, nice, brawo, mamy.
GG. Let's go! 150 ranga na duo. Kolejny odcinek z 200 rangi! <laughs> Nie no.
Trochę. <laughs> A może ty, Burczy, to jest.
Może, <laughs> może, może.
To znaczy byśmy grali ten, to wyszło, wiesz jak, nie?
Mhm.
Wiesz jak to, jak krew, <laughs> hej, jak krew z nosa.
No, może żebyśmy zrobili. No dobra. Może żebyśmy zrobili live'a, nie?
Bo, no w sumie.
Dobra, widzowie, na razie kończymy.
Ta, dziękujemy.
To dobra, to pa, widzowie.